Cześć, ja jestem Revest, a to jest Risen. Risen, nie wiem, chyba Risen. Nigdy w to nie grałem, wygrało w ankiecie. Nie wiem, od czego zacząć. Grałem na początku tak próbnie, żeby sobie zobaczyć, jak się gra. Fajne sterowanie, w sumie zaciekawiło mnie. Nie wiem, o co chodzi w fabule. Nie wiem, czy postać nasza ma imię, chyba nie. No i co? No nie wiem, co tu powiedzieć więcej, więc zaczniemy sobie nową grę.
Mama ci kupiła dwójkę.
No i baba mi moja kupiła dwójkę na święta, więc trzeba było grać jedynkę, żeby była zadowolona.
No.
Dobra, czy na pewno chcesz rozpocząć nową grę? No pewnie. Zdolność tworzenia zwoi pozwala ci tworzyć na stole runicznym zwoje z zaklęciami.
For longer than humanity remembers, the gods ruled. Humanity served as slaves, but life never remains in balance. Power passed to man, and man banished the gods from the world. But something was released. Something older than man has risen. Given their freedom, humanity must fight for survival. Some cling to safety, others fight. It is a time where a man's choices define him.
Okej. Wstaliśmy sobie.
Where am I?
Gdzie jestem? Nowe zadanie, znajdź ocalałych rozbitków. No dobra, no jak to w klasycznej grze, chyba musimy sobie tutaj pozbierać. Omułek. Coś tam. No więc tak, dużo będę eksplorował, więc mam nadzieję, że was nie zanudzę tym exploringiem, eksplorowaniem. Jak zwał, tak zwał. O, tam jest jakiś dziod. Do niego może niedługo.
Drowned.
Utopiony.
They didn't make it.
Nie udało mu się. Okej, tu ma grog. Pierścień. I spoko, można sobie tutaj przeszukać.
Still breathing.
Wciąż oddycha. Okej, to zaraz z nią pogadamy sobie. Omułek, pozbierajmy sobie. Nie wiem, czy da się tutaj pływać. Bodajże do kamieni nie będę mógł. Omułek jakiś. Co tu jeszcze jest? No zobaczymy, pozbieramy. Tam coś jeszcze leży. Omułek. To jest chyba coś w rodzaju... Czy ja wiem? Kuźwa. Jak to się... Małż? Chyba tak. Chyba coś w rodzaju małża. Hyc, hyc. Fajne hycanie jest to pielec. Nóż myśliwski, broń lekka. Dobra. Ekwipunek I, O, P, Tab. Ok. O! Jak kliknę tak, to mogę sobie założyć. Dobra. Tu coś jeszcze jest. Pochodnia. Może się przyda. Może, no na pewno. F5 działa? Nie, F5 nie działa. Nie wiem. Dajcie mi znać, czy tutaj da się F5 robić. Omułek. Cokolwiek to jest. To jest chyba coś w rodzaju małża.
It worked.
O! Perłę ma. 50. Pusto, pusto, pusto. Dobra, tylko jedna miała perłę. Szkoda. Ale fajnie, że w ogóle jakaś miała. Hyc. Ja sobie...
Are you okay?
O.
Yeah. But I think I drank half the ocean.
Do you remember much about what happened?
Just that strange man from the Inquisition. And the storm. He sailed us straight into it. Then he vanished. The ship must have capsized and we got washed ashore.
Looks like the poor devils over there weren't as lucky as us.
Any idea where we are?
No. Maybe it's another island.
We should get off this beach. This wreckage could draw looters, and they don't like survivors. Good job you're armed. If you're ready, we should make a move. Let's look for a way inland and find some food and fresh water.
I'm ready. Shall we go?
No time like the present. There must be a path somewhere that leads inland. Let's look for one. Careful. I thought I saw something move in the trees. Get ready. Draw your weapon.
Okej. O, kółkiem się wyciąga broń. Dobra. Nie wiem, pozwiedzamy sobie. Tam chyba był jakiś ptaszek, coś w rodzaju ścierwojada z Gothica. Okej.
No dawaj, dziodu. Ło, ale nie chodziło mi o skok. Look out. O, dobra, udało się. Surowy drób. Niestety surowy, okej.
They didn't make it.
Małż. Małż. Jak go otworzyć? Niektórzy potrafią na tym grać jak na flecie, ale ja do nich nie należę. Okej, chyba będzie do sprzedaży, a mój pies coś kombinuje i wchodzi gdzieś jak kot.
Bo myśli, że jest kotem.
On myśli, że jest kotem, zdurniał. Ło, tutaj też jest ptaszor. Dobra. Lecimy z nimi. Wow, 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 wow. O ty gnoju. O ty dziadu. O ty dziadu. O ty dziadu.
To jest chorym
I know you can do it. You can do it.
I know you can do it!
Dobra, mówię, dziabnie! Pierwszy zgon by był zaraz. Ło. Ledwo się babo udało. Słuchaj, a mogę się czymś wyleczyć? Jabłko to nie, ale jakiś grog, mana. Surowy śledź. Umieść następnie w piecyku. Okej, czyli mogę sobie gotować. Ale nie brzmi to najlepiej, szczególnie, że mam tyle HP. Dobra, zobaczmy. Omułek. Fajnie. Chyba nie fajnie, że straciłem tyle HP, ale fajnie, że ogólnie... A gdzie jest ta baba? Babo! O, jest. Dobra. Otwórzmy sobie ten omułek. Pusto. Kurde, miałem nadzieję na to, że coś znajdę. No to co, walnijmy sobie save'em. Nie wiem, jak się zapisuje. Gra. Zapis. Okej, Revest. Zapiszę sobie na reweście. Hyc. O właśnie, w komentarzach będę zapisywał ludzi do save'ów. Tylko napiszcie, kto chce. Wow, panie! Znowu jest ten dziod. Dziod jeden.
Look out!
Ale ja go nie kocham.
I know you can do it!
I know you can do it, no nie wiem, tak bardzo średnio. Jeszcze jeden cios i zginę, babo. Dobra, to będzie hard. Wiem, że mogę lamić, większość napisze, o jak lamisz, ale gówno. Ale ja pierwszy raz to gram, stary. Albo stara.
Młody żądło szczur. O! O ty luju! Koniec. Nie, najgorzej. Mamy pierwszy zgon. Więc fajnie. W 8 minut. Jeśli ktoś się na ciebie zdenerwuje i nie chce już z tobą rozmawiać, możesz go uspokoić za pomocą zaklęcia żartu. Okej, fajnie. Można powiedzieć komuś żart. Teraz mogę już sobie grać, bez obawy. <laughs> Okej. Nie wiem, zapiszę, bo wygrałem walkę. Dajcie znać w komentarzach, to będę was zapisywał. To jest jakaś ścieżka. Wiem, że pewnie zbaczam z drogi, ale... No dobra, to nie będę zbaczał z drogi, bo natrafię się na jakiegoś trolla, czy co tutaj jest w tej grze. I mnie zabije. Okej, jest jakiś wilk.
Look out!
Okej. Zadźgany. Ząb. Strażnik, co? Statku. Okej, miał jakieś 3 monety, miał do otwarcia małżę, więc sobie ją od razu otworzymy. O, to jest to. Pusto. No trudno. No, bywa i tak, że czasem jest pusto. O, tu jest kolejny ptaszor. Dobra, do załatwienia.
Look out!
Okej, chyba mam patent na walkę. Walka bez straty HP, więc mamy już jakiś sukces w ogóle. <laughs> Więc zajebiście. Lecimy kurde powoli, ale nie wiem no w sumie jak mi się uda. W ogóle myślę nad, nie wiem, zmianą nazwy grupy na Discordzie i trochę bardziej ożywienie tego Discorda. Nie wiem, ogarnąć jeszcze muszę coś. No, zobaczymy jak to będzie. Ale wydaje mi się, że raczej Horda Revesta mi się wydaje, że będzie nazwą fajną. Więc zapraszam do mojej hordy. Link w opisie pewnie gdzieś. No i co, lecimy sobie na górę, fajnie będzie. Fajnie będzie. Risen może być ciekawy, a nigdy w niego nie grałem, więc...
Do you see those torches? There must be people nearby. Do you think we should head for where the torches are?
No, pewnie tak. Roślinka many. Roślinka many, roślinka many. O, burza minęła, zajebiście. Złota moneta, spoko. Złota moneta. O, o, halo! Ej, dziadu! Gnoju jeden wredny. O ty dziadu, o ty dziadu, o ty dziadu. Dobra. Czy on babę pizgnął? Nie. A, w ogóle mogę sprawdzić jej HP, jak w Gothicu, fajnie. To nie pizgnął ją.
Spoko, fajny klimat ma ta gra, nawet nie powiedziałbym, że to jest jakiś Gothic, tylko jakaś inna osobna gra. Dobra, tym samym sposobem?
Look out! Great work!
Co?
Bo to jest inna osoba.
Tak, bo to jest inna osobna gra, ale większość porównuje, że to taki Gothic, ale to nie jest taki Gothic. Jakiś taki scrollsy połączenie z jakimś innym RPG-iem albo coś takiego. Naprawdę mi się podoba. Póki co, pierwsze wrażenie? Fajne. Robi wrażenie! Ale bydlak!
Look, it's a house. It looks abandoned. I wonder what happened here.
Something must have driven the occupants away.
Whatever it was, it's certainly not warming me to this place.
Let's take a look around. We might find something useful.
You have a look inside and I'll keep a watch out here. I'll call if any more of those rats turn up.
Okej. Sara opuszcza drużynę. Ja przeczytałem Stara opuszcza drużynę. <laughs>
Serio?
Kiedy wyprowadzasz się od rodziców? Stara opuszcza drużynę. Nie no, żartuję. Szanujcie rodziców. Okej, jakaś miska. Beczka z wodą. Okej, fajnie, przywróciło nam z Afriko HP. I znowu burza wróciła. Epilepsion mode. Grog. O, tutaj jakiś klucz jest. Fajnie. Nowy poziom! Ciekawe, jak mogę rozdysponować swoje punkty, jak to działa. I B, V, B, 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 V, C, C. Punkty nauki 10. PD 525 ze 150, z 1500. 1500. No 150. Ja to czytać nie umiem. Debil jeden. Dzban. Revest dzbaniarz. Dobra, złota moneta, patelnia i coś tam. Patelnia chyba z tego, co tam pisało, to służy do gotowania. Łóżgot, nie wiem, czy się przespać. A minie to zła pogoda? Myślę, żeby minęła. No to idziemy w kimono. Franek kimono, okej, spoko. Franek kimono zrobiony, to teraz nie wiem. Robimy sobie jedzenie. Będziemy mieć wreszcie coś do leczenia. Nareszcie. Jo, leczonko!
I think that's cooked.
Dobra, dawaj. Magda Gessler by powiedziała, że dobre raczej.
Looks good.
Nie rzucałaby talerzami. Otrzymano smażone udko drobiowe w ilości 4.
Fajnie.
I think that's cooked.
Wygląda w porządku. Teraz jak sobie to upiekłem, czy będę mógł to jeść? No pewnie.
Doesn't look like there's been anyone in this house for a while. All I found was a locked chest.
Unless you have the key or a talent for picking locks, it's going to stay locked.
Okej, tu jeszcze było surowe mięso. To sobie też usmażę. Jakiś ten, ale mnie kusi zwiedzać cokolwiek, nie? Pewnie sobie pozwiedzam, tylko sobie upiekę jeszcze jedną. Smażenie, smażone mięso. Aha, dobra, okej. <laughs> W sensie nie będę smażył smażonego mięsa, tylko że wymaga jednego surowego, okej.
This smells good.
Ładnie pachnie, fajnie. To co, wezmę sobie, zapiszę. Pierwsze, co sobie zapiszę, kogo? Gra, zapisz. Tego, który tam... Dobra, napiszcie w komentarzu, kogo zapisać i na zapis i będzie fajnie. To ja was zapiszę i będzie spoko. No wiecie, nie będę zapisywał kogoś, kto nie będzie na serii. To będzie nie fair. Sara.
I've opened the chest.
Find anything useful?
Just a frying pan. Everything else is junk.
Oh well, at least you can fry up that meat. I could do with a little fried meat right now. You're probably starving too, and we can pretend it's venison.
Here's your fried meat.
At least if you don't think about where it came from. Hey, that's not bad.
We should head further inland.
You go on. I really need to rest. That storm took it out of me. I feel exhausted. I'm going to stay here for a while.
Okay. I'll come back and get you when I know a bit more about this place.
Don't worry about me. Be careful out there. I saw a path to the north. Looked like it led further inland. Maybe there's a village or something up there.
Rozdział pierwszy, Zakazana wyspa. No dobra, no to nie wiem, na tym zakończymy sobie pierwszy odcinek. Takie pierwsze wrażenie, zobaczymy sobie, jak wam się taki odcinek będzie podobał. Dajcie znać w komentarzu, ja byłem Reweścik, no i trzymajcie się, do zobaczyska, hejo!